Cześć, dzieciaki!
Tu Karotka. Ależ to był dzień. Wiecie, od rana buszowałam po warzywniaku. Sprawdzałam, co słychać u moich przyjaciół. Ziemniak Stefan jak zwykle narzekał, że chciałby mieć więcej słońca, ale obiecałam mu, że poproszę chmurki, żeby jutro zrobiły sobie przerwę. Ogórek Oliwier, no cóż, dalej próbował opowiadać swoje żarty. Chcecie usłyszeć jeden? Dlaczego ogórek nigdy nie chodzi na imprezy? Bo zawsze kończy w kiszonce, nie pytajcie. Ale to nie wszystko, bo dziś odkryłam coś super ciekawego, czym muszę się z wami podzielić. Czy wiecie, że marchewki wcale nie zawsze były pomarańczowe? Tak, to prawda. Dawno, dawno temu marchewki były fioletowe, żółte, a nawet białe. Dopiero potem w Holandii pomarańczowy kolor stał się modny i tak zostało do dziś. Fajnie, prawda? Wyobrażacie sobie fioletowy sok marchewkowy albo białą surówkę? Po południu wskoczyłam na chwilę do internetu. No wiecie, żeby przygotować dla was nowe ciekawostki. Na przykład, czy wiecie, że pingwiny nie latają, ale za to są świetnymi nurkami? Albo że leniwce potrzebują aż 2 tygodni, żeby w pełni strawić jedzenie? Oj, ile jeszcze mam wam do opowiedzenia. Mam nadzieję, że będziecie wpadać, żeby posłuchać więcej moich przygód i dowiedzieć się o świecie rzeczy, które potrafią zaskoczyć nawet największych mądrali. To co? Widzimy się wkrótce? Obserwujcie mnie, bo Karotka ma zawsze coś ciekawego w zanadrzu.
Cześć, ciekawscy! Jestem Tala. Zapraszam Was, kochani, do naszych opowieści i bajkowych inspiracji i ciekawostek. Obiecuję, że nie pożałujecie. Aha, i nie zapomnijcie zaobserwować tego kanału, aby nie przegapić kolejnych filmów. Do zobaczenia znowu, pa pa!